Nie trzeba nikomu tłumaczyć, że jakakolwiek przemoc czy zbrodnia wobec niewinnego, bezbronnego dziecka jest czymś niewybaczalnym, do czego posuwają się tylko najgorsi przestępcy. Wiadomo również, że może ona wpłynąć nieodwracalnie na psychikę tak młodego człowieka. Często wiąże się to z depresją, brakiem zaufania społecznego czy wycofaniem. Czasami kończy się nawet gorzej. Ale czy takie zdarzenie może zamienić ofiarę w przyszłego następcę swojego oprawcy? Przyjrzymy się dzisiaj historiom morderców, których tragedia dotknęła w młodym wieku i sprawiła, że sami stali się potworami dla innych. Hadi urodził się w 1962 roku w Taroudant w Maroko. Jego dzieciństwo nie było usłane różami. Pochodził z ubogiej rodziny migrantów. Jego ojciec był piekarzem i nie mógł zapewnić swojej rodzinie godnego życia. Już w wieku 11 lat Hadi porzucił szkołę, a niedługo później po śmierci matki przeprowadził się do dzielnicy Bensergao w Agadirze. Zaczął pracować jako stróż nocny, dzięki czemu mógł zarobić kilka groszy na jedzenie czy utrzymanie. W wieku 14 lat spotkało go coś, co zmieniło jego psychikę nieodwracalnie. Grupa ulicznych bandytów napadła go i dokonała na nim zbiorowego, brutalnego gwałtu. Po tym wydarzeniu wycofał się z życia społecznego i zaczął przejawiać objawy głębokich zaburzeń psychicznych. Po 2 latach wrócił on do rodzinnego miasta, lecz w samotności popadał w coraz większy obłęd i zaczął odczuwać bardzo mocną chęć zemsty, lecz nie na swoich oprawcach. Tym razem to on chciał być tym, który sprawi ból i cierpienie. Chciał, by role się odwróciły. 20 sierpnia 2004 roku mieszkańcy natknęli się na ludzkie szczątki w dolinie Taroudant. Sprawą zajęli się śledczy. Odkrycie zostało szeroko nagłośnione w mediach krajowych i zaczęto badania zwłok. Raport z sekcji mówił, że ofiarami byli nastolatkowie w wieku od 13 do 16 lat. Stwierdzono również, że zmarli co najmniej 6 miesięcy wcześniej oraz że ciała zostały ekshumowane i przeniesione do doliny. Było ich łącznie 8, lecz dzięki badaniu DNA zidentyfikowano tylko 3 z nich. Podczas przesłuchania rodzice ofiary stwierdzili, że ich dziecko pracowało na posterunku drogowym w Taroudant, co doprowadziło do wzmożonego nadzoru policji i poszukiwań sprawcy w tej okolicy. W zbiorowej mogile detektywi odnaleźli coś jeszcze. Kawałek papieru z dziwnym, niezrozumiałym dla nich napisem.
12 października, tydzień 41. Adidas 55. Hadi 2303. Adidas 5.
Papier został wysłany do laboratorium w Casablance do analizy, jak się później okazało, bezskutecznej. Śledczy przenieśli swoje zainteresowanie na poszukiwanie jakichkolwiek tropów związanych z nazwiskiem Hadi i po konsultacji z policyjną bazą danych znaleźli Najiba Hadiego, pracownika pobliskiej stacji drogowej. Ten zdziwił się wizytą śledczych i współpracował, lecz detektywi szybko zorientowali się, że nie jest on osobą, której szukają, lecz ujawnił, że ma brata, Abdela Aliego, który również pracował na stacji i mieszkał w dzielnicy Mahatta w Tarudant. Wspólnie udali się do niego, a ten otworzył im drzwi słowami, które zszokowały zarówno Najiba, jak i mundurowych.
Czekałem na was, żebyście mnie uratowali od mojej tortury. Cierpię dzień i noc. Chcę spać i się wyleczyć.
Zapytany, czy jest mordercą dzieci, od razu przyznał, że tak i został zatrzymany. Podczas przesłuchania przyznał się do każdego przestępstwa i podał nazwiska wszystkich ofiar. Ujawnił również, że było ich 9. Policja doszła do wniosku, że jego motywem była chęć zemsty na społeczeństwie po gwałcie zbiorowym, który przeżył w wieku 14 lat. 11 grudnia 2005 roku sąd apelacyjny w Agadirze po rocznym procesie skazał Hadiego za morderstwa i wydał wyrok śmierci oraz grzywnę w wysokości 195 tysięcy dirhamów. Podczas procesu oskarżony przyznał, że czerpał przyjemność z mordowania dzieci, a nawet miał orgazm podczas duszenia swoich ofiar. Pomimo tego Hadi wydawał się wyrażać skruchę. Zapytany przez sędziego, czy żałuje swoich czynów, odpowiedział.
To między mną a Bogiem.
Wyjaśnił również, że wiersz napisany na kartce był wiadomością dla policji, aby szukali właśnie jego, gdyż nosił buty Adidas, a 55 reprezentowało kajdanki na obu rękach, ponieważ piątka według slangu w Maroku oznacza właśnie kajdanki. Hadi zmarł 6 maja 2022 roku, przebywając w celi śmierci. Rodziny ofiar wyraziły oburzenie z powodu faktu, że nie został on stracony. Wyobraź sobie, że twoja córka idzie rano do szkoły. Macha ci na pożegnanie. Mija ją niepozorny mężczyzna, uśmiechnięty, dobrze ubrany, spokojny. Dziecko znika. Bez śladu. Teraz wyobraź sobie, że w twoim kraju w ciągu jednego roku zaginęło 60 dziewczynek. Policja mówi, że uciekły z domu. A potem w starej jaskini ktoś znajduje zbiorowy grób, a w nim szkielety dzieci, dziesiątki. I jednego mężczyznę, który w śledztwie przyznaje.
Zabiłem ich ponad 300. Najpiękniejsze miały 9 lat. Lubiłem patrzeć, jak gasną.
Pedro Alonso López, człowiek, który przemierzał Kolumbię, Peru i Ekwador z jednym celem – polować na bezbronne dziewczynki. Urodził się 8 października 1948 roku w Kolumbii. Przyszedł na świat jako ósme z 13 dzieci i tak jak w poprzednim przypadku, jego dom również nie był spełnieniem marzeń. Jego matka, pracownica seksualna, wyrzuciła go z domu, gdy miał zaledwie 8 lat, po tym jak przyłapała go na stosunku seksualnym z własną młodszą siostrą. Wtedy trafił na ulicę. Tam spotkał parę Amerykanów, którzy zaoferowali mu opiekę, lecz został przez nich wykorzystany seksualnie. Przez to wydarzenie, jak sam później stwierdził, w jego sercu zapadła ciemność. Niestety to nie była jedyna trauma, która miała go spotkać w dość młodym wieku. Nie jest to potwierdzona przez policję informacja, lecz sam López stwierdził w późniejszych przesłuchaniach, że
W zakładzie karnym, do którego trafiłem jako młody dorosły za drobne kradzieże, współwięźniowie znów mi to zrobili. To było dla mnie straszne przeżycie, więc w ramach zemsty zamordowałem później jednego z nich. Ta chwila była dla mnie przebudzeniem.
Pedro trudnił się kradzieżą samochodów, ale w 1969 roku został aresztowany i spędził 7 lat w więzieniu. Wyszedł na wolność i wyjechał do Peru, gdzie przemierzał biedne wiejskie regiony, najczęściej okolice szkół, targowisk i placów zabaw. Jego celem były dziewczynki w wieku od 8 do 12 lat. Twierdził, że szukał czystości i miłości, ale każda taka relacja kończyła się brutalnym atakiem, duszeniem, a potem zakopaniem ciała w ukrytym miejscu. Po nieudanym porwaniu młodej Indianki był przez jej współplemieńców torturowany. Niemal go zlinczowali, ale wezwano policję. Przekazany władzom państwowym został deportowany do Ekwadoru, gdzie ponownie zaczął porywać i mordować. W 1980 roku próbował zaatakować kolejną dziewczynkę, ale został przyłapany przez jej matkę. Został aresztowany. W tym samym czasie doszło do powodzi w Ambato, gdzie władze odkryły zwłoki 4 dziewcząt, więc podejrzenia padły wprost na Lopeza. Śledczy wpadli na pomysł, aby podstawić do celi Pedra swojego człowieka, co poskutkowało. Przyznał się do zamordowania według różnych źródeł od 110 do 300 dziewczynek. Wskazał 81 grobów swoich ofiar. Śledczy byli przerażeni skalą i chłodem, z jakim mówił o swoich czynach. Psychologowie nazwali go klinicznym przypadkiem braku sumienia. Oskarżono go o 57 zabójstw, ale dokładna liczba ofiar nie jest znana. Według dyrektora więzienia zamordował ponad 300 dziewcząt. W 80 roku sąd uznał go za winnego wielokrotnych morderstw i skazał go na karę dożywotniego pozbawienia wolności, ale w 94 roku został zwolniony i deportowany do Kolumbii. Tam ponownie próbował zamordować, lecz został na krótko aresztowany, a później zniknął. W 2002 roku kolumbijskie władze wystawiły za nim list gończy, a aktualnie López poszukiwany jest przez Interpol. Wciąż jest szansa, że ten potwór żyje gdzieś wśród nas.
W 1946 roku urodził się Karl Heinz Sadrozinski, nieślubne dziecko belgijskiego górnika Adolfa Petersa i Elisabeth Anny Sadrozinski w szpitalu miejskim w Essen. Jego biologiczna matka umiera na gruźlicę 5 miesięcy po jego narodzinach. W wieku 11 miesięcy chłopiec zostaje adoptowany przez bezdzietne małżeństwo rzeźnika Gerarda Bartscha i jego żony Gertrud Langenbergu. W ten sposób na świecie pojawia się Jürgen Bartsch. Dziecko z pozoru z dobrego domu, jednak jego dzieciństwo było surowe, pełne izolacji, chłodu emocjonalnego i obsesyjnej kontroli ze strony matki. Dorastał zamknięty, zarówno dosłownie, jak i symbolicznie, w świecie ciszy i zakazów. Adopcyjna matka, która cierpiała na zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, z przesadą dbała o czystość chłopca, zarówno fizyczną, jak i duchowo-religijną. Jakakolwiek ciekawość związana z własną seksualnością kończyła się karami fizycznymi lub zamknięciem. Jürgen jako dziecko nie mógł widywać się ze swoimi rówieśnikami, miał kategoryczny zakaz, gdyż według Gertrud mógłby się pobrudzić. Ponadto osobiście kąpała go do 19 roku życia, gdyż uważała, że sam Jürgen robi to niedokładnie. Wpływ matki na psychikę dziecka był ogromny. Stres, brak kontaktów, brak czułości, dominacja i kary stworzyły w głowie chłopca pragnienie zemsty, aby to on mógł być tym, kto karze i kto dominuje. W młodym wieku Jürgen podglądał również pracę swojego adopcyjnego ojca. Widok ćwiartowanych zwierząt i ociosywania ich kości z mięsa również mógł wpłynąć na umysł małego dziecka. W 1958 trafił do katolickiej szkoły z internatem prowadzonym przez Salezjanów w klasztorze, gdzie padł ofiarą molestowania przez jednego z duchownych. To w tej atmosferze zrodziły się bardzo niepokojące fantazje o przemocy i całkowitej dominacji nad słabszymi. Jürgen sam zaczął gwałcić młodszych chłopców już po 2 latach. Po kolejnych 2 w jego głowie pojawiły się dużo mroczniejsze myśli. W 1962 roku zwabił ośmioletniego Klausa Junga do opuszczonego szybu górniczego pod pretekstem pokazania mu tajnego miejsca. Znał je dobrze, czuł się w nim bezpiecznie. To tam zmusił chłopca do rozebrania się, a następnie go związał i zakneblował. Po gwałcie udusił ośmiolatka, a później roztrzaskał mu głowę za pomocą młotka. Zwłoki chłopca poćwiartował, a następnie odciął pośladki. Fragmenty ciała zakopał w szybie. Po 3 latach Jürgen powtórzył ten sam proces, tym razem z Peterem Fischem, a następnie Ulrichem Kachlweissem. Ofiary pochodziły z różnych dzielnic, co przez długi czas utrudniało śledztwo.
Rok później kolejną z nich stał się Manfred Grassmann. Miesiąc później proceder powtórzył się z kolejnym chłopcem, lecz tym razem skończyło się inaczej. Bartsch zmusił go do rozebrania się i związał, zakneblował, jednak gdy opuścił na chwilę chłopaka, temu udało się rozwiązać i uciec, po czym opisał dokładnie napastnika oraz szyb górniczy, gdzie był przetrzymywany, co doprowadziło do zatrzymania Jürgena już 4 dni później. Podczas procesu w 1967 ujawniono szczegóły, które zszokowały opinię publiczną. Jürgen dokładnie planował swoje czyny. Notował je w pamiętniku, gdzie opisywał nie tylko sam przebieg zdarzeń, ale i swoje emocje, najczęściej całkowicie pozbawione empatii.
Nie mogłem nad sobą zapanować, a wewnętrzne pragnienie kontroli i siły było silniejsze niż jakiekolwiek poczucie winy. Zresztą podniecał mnie widok poćwiartowanych zwłok.
Został skazany na dożywocie, lecz później, po ponownej ocenie przez psychiatrów, uznano, że jego zaburzenia wymagają leczenia, a nie tylko kary. Trafił więc do zakładu zamkniętego, gdzie przeszedł terapię i ożenił się z kobietą, którą poznał przez korespondencję. W 1976 roku Bartsch zgłosił się dobrowolnie do zabiegu chemicznej kastracji, który miał stłumić jego wewnętrzne impulsy. Widać było w nim zmianę, skruchę. Podczas przeprowadzania tego zabiegu doszło do fatalnego błędu anestezjologicznego. Otrzymał zbyt dużą dawkę środka przeciwbólowego, co doprowadziło do jego nagłej śmierci. Miał wtedy 29 lat. Psychiatrzy i kryminolodzy do dziś zadają sobie pytanie, czy gdyby jego dzieciństwo wyglądało inaczej, byłby w stanie żyć jak normalny człowiek? W jednym ze swoich ostatnich listów napisał:
Chciałem tylko, żeby ktoś mnie zauważył i przestał się mnie bać.
Stewart Murray Wilken urodził się 1966 roku w RPA. Jego dzieciństwo było trudne i pozbawione stabilności. Biologiczny ojciec porzucił go w budce telefonicznej wraz ze starszą siostrą, gdy dziewczynka miała zaledwie 2 lata. Pracownica domowa odnalazła dzieci i przekazała je swojemu pracodawcy. Niestety to było dla dziecka złą wiadomością, gdyż mężczyzna ten, zwany Dopem, okazał się być bestią w ludzkiej skórze. Przez 1,5 roku znęcał się nad chłopczykiem. Bił go, molestował i gwałcił. Oficjalnie nie ma żadnych informacji, czy podobny los spotkał jego siostrę, lecz ta zaginęła w nieznanych okolicznościach, przez co możemy domyślić się, co tak naprawdę się z nią stało. Gdy chłopiec miał około 2 latek, został odnaleziony przez sąsiadów oprawcy. Porzucony na dworze, niedożywiony i zawszony, był bliski śmierci. Rodzina Wilkenów przyjęła go do swojego domu i nadała imię Stewart. Już jako młody chłopak przejawiał zachowania autodestrukcyjne oraz wyraźne zaburzenia emocjonalne. W szkole nie radził sobie zbyt dobrze, zachowywał się agresywnie zarówno tam, jak i w domu, co prowadziło do częstych kar. Brat rolnik, jak sam siebie nazywał Stewart, już w wieku 8 lat zaczął palić marihuanę. Przybrani rodzice chcieli go zmienić na lepsze na różne sposoby. Jednym z nich był częsty kontakt z kościołem, lecz to skończyło się dla chłopca całkowicie odwrotnie.
Dziewięciolatek był molestowany seksualnie przez duchownego, co wpłynęło na wyjątkowo rozbity już umysł chłopca bardzo negatywnie. Gdy Wilken dorósł, ożenił się i miał córkę, lecz małżeństwo szybko się rozwiodło. Mężczyzna pracował jako kierowca ciężarówki i doker w Port Elizabeth, mieście z dużą liczbą bezdomnych, zagubionych dzieci, pracownic seksualnych i przestępczością zakorzenioną w biedzie. To właśnie tutaj mścił się za swoje krzywdy. Zabijał tylko dwie grupy ludzi. Młodych chłopców, często z domu dziecka, i pracownice seksualne. Ciała ofiar często były porzucane na wysypiskach, w lasach lub w okolicach portu. Najczęściej znajdowano je wiele dni po śmierci, w stanie rozkładu. Mimo to śledczy zawsze dostrzegali pewien powtarzający się schemat. Ręce związane często paskiem lub sznurkiem, ciała częściowo rozebrane, a czasami brakowało określonych narządów, co wzbudziło podejrzenia o podtekst rytualny lub nekrofilny. Jedna z najbardziej przerażających i zarazem najtrudniejszych do pojęcia zbrodni miała miejsce w 1995 roku, gdy Wilken zamordował swoją córkę, Wuanę. Dziewczynka miała 14 lat. Później na przesłuchaniu powiedział:
Moja córka z pierwszego małżeństwa była molestowana przez jej ojczyma. Chciałem to zakończyć i wysłać jej duszę do Boga, gdzie będzie jej lepiej. Nie chciałem też, żeby dorastała tak jak jej matka. Lepiej było to zakończyć teraz, zanim stanie się taka sama.
Zabrał ją na spacer do lasu. Udusił, a później spędził jeszcze wiele godzin z jej ciałem. Sekcja zwłok wykazała obrażenia wskazujące na wyjątkowo brutalne traktowanie. Wilken zabił również syna swojej drugiej żony, Henry'ego Bikersa.
Uprawiałem seks z ciałem Henry'ego. Wiem, wiem, już się rozkładało. Zjadłem też sutki jednej z ofiar.
Psychiatrzy ocenili go jako osobę o zaburzeniu tożsamości i głębokich zaburzeniach emocjonalnych, łączących elementy psychopatii, parafilii i osobowości schizoidalnej. Twierdzili, że miał dwie osobowości: zewnętrzną, społeczną, pozornie opanowaną oraz wewnętrzną, zdominowaną przez obsesję i przymus wyrządzenia krzywdy. Podczas przesłuchania Wilken przyznał:
Niektóre z nich się o to prosiły. Inne i tak były już stracone. Ja po prostu pomagałem im odejść.
Wilkenowi postawiono 10 zarzutów morderstwa i 5 zarzutów sodomii 3 lutego 1997 roku. Został skazany za 7 morderstw i 2 zarzuty sodomii 1998 roku. Jego obrona próbowała przedstawić go jako osobę niepoczytalną, lecz sąd nie uznał tej argumentacji. W oparciu o materiał dowodowy i jego własne zeznania skazano go na 7 kar dożywotniego pozbawienia wolności. Sędzia w uzasadnieniu stwierdził:
Nigdy wcześniej nie widziałem człowieka, który tak chłodno opowiadałby o śmierci własnego dziecka.
Został dodatkowo poinformowany przez sędziego Chrisa Jansena, że otrzymałby karę śmierci, gdyby ta nadal była dostępna. Wilken wciąż żyje i odsiaduje wyrok w jednym z więzień w RPA. Od czasu wyroku nie udzielał wywiadów, choć podobno prowadzi zapiski, pamiętniki, które mają być pełne rysunków i refleksji religijnych. Niektórzy śledczy wierzą, że ofiar mogło być więcej, szczególnie w okolicach portu i wśród dzieci ulicy, których zaginięcia rzadko były oficjalnie zgłaszane. Czy uważasz, że gdyby w młodości nie spotkało go tyle krzywd, to w tym momencie mógłby być szczęśliwym człowiekiem i żyć razem ze swoją córką? Phillip Carl Jablonski urodził się 3 stycznia 1946 roku w Joshua Tree w Kalifornii. Dorastał w domu naznaczonym przemocą i nadużyciami. Jego ojciec był alkoholikiem, który regularnie bił i wykorzystywał seksualnie zarówno żonę, jak i dzieci. Te traumatyczne doświadczenia miały głęboki wpływ na psychikę Jabłońskiego, kształtując jego przyszłe zachowania, gdyż niedługo stanie się taki jak ojciec, a nawet gorszy. Jednak zanim to się stało, w 1966 roku Philip wstąpił do armii i został wysłany do Wietnamu. Po powrocie do USA w 1968 ożenił się z Alice McGowan. Wkrótce ich związek stał się toksyczny. Mężczyzna wykazywał skłonności do przemocy seksualnej i fizycznej wobec żony, próbując ją udusić poduszką podczas stosunku. Po rozpadzie małżeństwa Jablonski związał się z Jane Sanders, którą zgwałcił podczas ich pierwszej randki. Pomimo to kobieta nie zgłosiła incydentu. Jak poprzednio, tak i teraz związek był pełen przemocy. Philip groził jej bronią i stosował przemoc fizyczną. Po tym jak zaszła w ciążę i przeprowadzili się do Kalifornii, pewnego razu podczas seksu kobieta chciała przestać. Jablonski wyciągnął pistolet i zagroził, że ją zastrzeli, jeśli nie będzie kontynuować. Uderzył ją kolbą w głowę, przez co zemdlała. Kiedy odzyskała przytomność, ten wciąż ją gwałcił. Jane zostawiła go w 72. Jeszcze w tym samym roku Philip odwiedził swoją znajomą, gdzie próbował zgwałcić kobietę w obecności jej małego dziecka, grożąc jej nożem, lecz tej udało się uciec. Pobiegła do sąsiada, skąd zawiadomili policję. Jablonski trafił za ten incydent do więzienia, lecz w 1977 roku wyszedł i związał się z Lindą Kimball, którą miał córkę. Pewnej nocy przyszedł on do domu matki swojej partnerki, Isobel Pals, która mieszkała niedaleko. Ta, gdy się obudziła, usłyszała od niedoszłego zięcia, który nad nią stał, takie słowa.
Przyszedłem cię zgwałcić, ale tego nie zrobię. Jak patrzę na twoją twarz, to widzę tylko twarz Lindy.
Kobieta uciekła do swojego sąsiada, lecz sprawy nie zgłosiła.
Za to zapłaci najwyższą cenę, ale po kolei. Linda przeprowadziła się z ich dzieckiem do swojej matki i rozstała się z Filipem. Kilka dni później wróciła do ich wspólnego mieszkania, aby zabrać resztę rzeczy ich córki. Tego popołudnia znaleziono ją martwą w mieszkaniu. Została pobita, dźgnięta nożem i uduszona. Jablonski zostaje aresztowany i spędza w więzieniu 12 lat. Po wyjściu poznaje kolejną kobietę, Carol Spadoni, i biorą ślub. 23 kwietnia 1991 zostaje ona przez męża postrzelona, dźgnięta nożem, uduszona taśmą oraz zgwałcona. Następnie jej matka, 72-letnia Ewa Peterson, zostaje postrzelona i zgwałcona w tym samym domu. Na tym Jablonski jednak nie przestaje. Niedługo później zostaje odnalezione ciało Fatimy Van, koleżanki z koledżu, do którego Filip uczęszczał, aby spełnić warunki zwolnienia warunkowego. Została znaleziona leżąca nago w płytkim rowie na pustyni w Indio, postrzelona w głowę i zgwałcona, ze słowami „Kocham Jezusa” wyrytymi na plecach. Jej ciało zostało poddane innym okaleczeniom, w tym usunięciu oczu i uszu. Filip 25 kwietnia zatrzymał się na parkingu i wymachiwał bronią w stronę Yvette Shelby. Udało się jej uciec, gdy upuścił broń. Pojechała na najbliższy parking dla ciężarówek i zadzwoniła na policję. Ta przesłuchała go w sprawie incydentu, ale Filip stwierdził, że broń przypadkowo wypadła z jego samochodu, gdy wysiadał. Co kuriozalne, policjant, który go przesłuchiwał, przyjął jego wyjaśnienia i pozwolił mu odejść. Jablonski został również oskarżony o napad i późniejsze morderstwo 58-letniej Margie Rogers w hrabstwie Grant w stanie Utah 27 kwietnia. Ona i jej mąż byli właścicielami sklepu przy autostradzie międzystanowej 70, gdzie znaleziono jej ciało. Rogers została wykorzystana seksualnie i dwukrotnie postrzelona w głowę. Jablonski został aresztowany 28 kwietnia 1991 i skazany na karę śmierci. Ten jednak wyroku nie doczekał. Zmarł 27 grudnia 2019 roku z nieznanych przyczyn w wieku 73 lat w więzieniu stanowym San Quentin w swojej celi. Wiadomo, że tragedia w dzieciństwie nie może usprawiedliwiać późniejszych zachowań morderców, ale na pewno wpływa na to, co robią. W końcu kiedyś sami byli ofiarami. Takich przestępców jest więcej. Jeżeli chcesz ich poznać, to mogę zrobić drugą część, tylko daj mi znać w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i ocenienia filmu. To na pewno mi się przyda, aby dotrzeć do większej ilości słuchaczy. Zachęcam też do zostawienia w komentarzu swojego zdania na ten temat. Co sądzisz o tej zależności? Słyszymy się w kolejnym odcinku.